Japonia. Kraj, który technologicznie wyprzedza świat o kilka lub czasem kilkanaście dobrych lat. Rok 2019. Ludzkość posiadła już tak zaawansowaną wiedzę, że w stanie jest zaprojektować rozszerzoną rzeczywistość. Pokécom, urządzenie przypominające tablet, pełni teraz podstawowe funkcje każdego żyjącego Japończyka. Możemy na nim sprawdzić dosłownie wszystko, dzwonić do kogo tylko zechcemy, czy grać w zaawansowane graficznie gry. Dodatkowo poprzez rozszerzoną rzeczywistość świat oglądać możemy z innej perspektywy niż ubrała go matka natura. Poza Pokécomem ludzkość rozwinęła się w dziedzinie robotyki, tworząc pierwsze prototypy robotów sprzątających, nadzorujących czy kompanów do zabaw. Poznajcie interesujący świat przedstawiony w Robotics Notes, anime, którego akcja dzieje się kilka lat po docenionym przez widzów Steins;Gate. Swoją drogą, dla niewtajemniczonych, Robotics Notes to kolejna produkcja studia 5BP, tych od Chaos Head i właśnie Steins;Gate, najlepszej adaptacji anime na podstawie visual novel. Klub robotyki w pobliskiej szkole Tanegashima, mimo bardzo ambitnej przewodniczącej Akiho, ma się bardzo źle. Jej jedyny członek poza naszą bohaterką, niejaki Kaito, kompletnie nie interesuje się losami kółka wielbicieli robotów. Nasz leniuch całymi dniami zagrywa się w Killing Ballad, grę wieloosobową, gdzie pięściami i rakietami częstują się wielkie jak wieżowce roboty. Marzeniem Akiho jest wybudowanie wielkiego robota przypominającego Gunvarella, popularnego mecha, jeszcze bardziej popularnego anime. Przez kilka pierwszych odcinków zasypywani będziemy jej marzeniami, teoriami oraz pomysłami. Dodatkowo poznamy garstkę postaci, które Akiho na siłę werbować będzie do pomocy w budowaniu Gunvarella. Ten etap anime jest niestety dosyć nudny i potrafi zniechęcić wielu widzów do dalszego śledzenia produkcji. Jednak cała historia Robotics Notes nie opiera się tylko i wyłącznie na budowaniu wielkiego robota. Kaito przez przypadek wplątany zostaje w spisek pełen tajemnic, bólu i dramatu. I to właśnie jest mechanizm napędzający całe anime. Mimo iż wydarzenia rozkręcają się bardzo wolno, ze zwykłej szkolnej historyjki Robotics Notes przeistacza się w anime pełne zaskakujących teorii, motywów czy przemyśleń. Fabuła produkcji staje się bardzo ciekawa i wciągająca, co oczywiście jest wielkim plusem Robotics Notes. Tak więc fani świetnego Steins;Gate powinni poczuć się jak w domu. Poznamy wiele pytań, na które w późniejszym etapie dostaniemy odpowiedzi. Rozczarowuje natomiast punkt kulminacyjny całego tytułu, czyli ostatni 22 odcinek. O nim jednak wspominał nie będę z wiadomych przyczyn.
Fabułę więc mamy już za sobą, czas przejść do bardziej szczegółowych zalet oraz wad. Postacie w Robotics Notes zasługują na słowa uznania. Dawno nie spotkałem tak dziwnej i porytej bohaterki, jaką jest Furugori Kona. Tak niby leniwego, a jednak ambitnego głównego bohatera Yashio Kaito. Tak tajemniczą, a jednak denerwującą siostrę Akiho, czyli Senomiya Misaki. Wymieniałbym jeszcze dalej, jednak ryzyko zaspoilerowania wzrosłoby drastycznie. Graficznie produkcja stoi na wysokim, lecz nieprofesjonalnym poziomie. Czasami miałem wrażenie, że mimiki twarzy malowane były na odwal się i niestety emocje wyrażane przez bohaterów były dosyć sztuczne. Poza tą niedoróbką reszta graficznych kunsztów wykonana została solidnie i dosyć starannie. Dynamiczniejszych akcji, choć w produkcji nie uświadczyliśmy dużo, oglądało się je przyjemnie. Muzyka w Robotics Notes dla moich mało wrażliwych narządów słuchowych praktycznie nie istniała. Serio, nie chce mi się przewijać teraz poszczególnych odcinków, by wyłapać ścieżkę dźwiękową i na szybko ją oceniać. Nie takie zadanie ma soundtrack montowany w jakimkolwiek wideo. Tak więc muzyka wypada dosyć słabo, co nie skłoni mnie niestety do odsłuchania oficjalnej ścieżki dźwiękowej. Podsumowując, Robotics Notes nie zawiódł mnie. Po świetnym Steins;Gate twórcy zaserwowali nam równie ciekawą produkcję. Co prawda anime nie zasypuje nas makabryczną ilością pytań, na które później w zaskakujący sposób odpowiada, jednak kilka wydarzeń przedstawionych w produkcji na pewno szybko nie zapomnę. Cieszy także bogato przedstawiony świat otaczający, ciekawi bohaterowie oraz całkiem ładna oprawa graficzna. Niepokoi natomiast dosyć nudny początek przedstawionej historii, kiepska oprawa muzyczna oraz zakończenie, któremu brakuje oryginalności. Robotics Notes wstawiłbym przed Hell's Head, a jednak za Steins;Gate. Tego ostatniego przebić będzie bardzo ciężko. Wiedzą to na pewno sami twórcy, którzy miejmy nadzieję już niebawem poczęstują nas kolejną wybitną produkcją. Czekamy niecierpliwie. A, i ocena. Zasłużone 8 na 10.